Serdecznie, jesteśmy w Polkowicach. Nie wiem, czy będzie ho, ho, ho. No właściwie już się wydarzyło. E, tutaj przygotowania pełną parą, a jest to już wieloletnia tradycja. Za chwilę wszystkiego się dowiemy, skąd ten pomysł i kultywowany i realizowany co roku od kilku lat, a od ilu to zaraz będziemy wiedzieć za sprawą naszego gościa, którym jest pani Mariola Kośmider, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej Polkowic, ale także członkini zarządu Stowarzyszenia Porozumienie dla Mieszkańców Polkowic, które można było powiedzieć jest sprawcą właśnie tego polkowickiego kolędowania w sercu miasta.
Dokładnie to już siedem lat, jak gdy w rynku polkowickim spotykamy się przed świętami Bożego Narodzenia. I to właśnie z inicjatywy Stowarzyszenia Porozumienie dla Mieszkańców Polkowic zapraszamy mieszkańców Polkowic po to, żeby sobie tak świątecznie, wigilijnie pośpiewać w polkowickim rynku, przy choince, przy cudownej szopce.
E, jesteśmy tutaj któryś rok z rzędu. Czy pamięta pani pierwsze kolędowanie w rynku? Jakim zainteresowaniem cieszyło się wtedy i jak pani by oceniła tą tradycję, która rozrasta się chyba jednak już przez te siedem lat?
Oczywiście, że pamiętam, bo zawsze te pierwsze są takie najbardziej e, stresujące. E, byliśmy bardzo ciekawi, jak mieszkańcy przyjmą tę inicjatywę, czy się odważą przyjść, czy odważą się zaśpiewać głośno do mikrofonu e, w obecności radia, w obecności polkowickiej telewizji, która na żywo relacjonuje w internecie. No i się udało. Była to bardzo duża grupa mieszkańców, ale z roku na rok ta grupa mieszkańców, to już trudno mówić o grupie, to są, to są naprawdę tłumy, to są setki mieszkańców, przychodzą całe rodziny z dziećmi, dzieci, babcie, mamy, rodzice, wujki, ciocie, bo wiele dzieje się w tym czasie, w czasie tego naszego świątecznego śpiewania.
No właśnie, zwykle biegamy za prezentami jeszcze, jeszcze myślimy o choince, o karpiu i tak dalej, i tak dalej. Mieszkańcy Polkowic jednak znajdują czas na to, żeby odłożyć na chwilę już tą przedświąteczną krzątaninę, zdenerwowanie, bieganie za prezentami, przyjść tutaj do polkowickiego rynku i wspólnie już w atmosferze, atmosferze świątecznej przy e, szopce, przy okazałej choince wspólnie pośpiewać kolendy. Ale oprócz tego, że Mikołaj będzie tu roznosił e, słodkości, to zapachnie też już świętami i nawet można będzie tych świąt trochę popróbować, nie tylko śpiewem.
Tradycyjna, tradycja wigilijna to przede wszystkim śpiewanie, ale to również czerwony barszczyk, który w większości, na większości stołów pojawi się we wszystkich domach, więc my dzisiaj też raz, żeby tradycji stało się zadość, a po drugie, żeby się też troszeczkę ogrzać i ten gorący barszczyk tutaj wypić wspólnie razem. No oprócz tego, no tradycyjnie Mikołaje będą, Mikołaje, a jak Mikołaj to, to słodkości, także również i dzieci, i starsi będą mogli od Mikołaja dostać coś słodkiego.
A, czyli dla starszych również. To już tak na koniec proszę nam jeszcze powiedzieć, jaka jest pani ulubiona kolenda, bo zdaje się, że to pani zaintonuje w tym roku po raz kolejny, to już też tradycja.
Y, Rozpoczynamy wśród nocnej ciszy, a moja taka najukochańsza y, kolenda to jest Lulajże Jezuniu.
O kolejne najukochańsze kolendy będziemy pytać naszych kolejnych gości. Tutaj w rynku trwają już wielkie przygotowania, jak słyszeliśmy. I słodkości, i śpiewy, i gorący barszcz, i paszteciki, i e, choinka, która nam się tutaj rozświetli, jak się ściemni. A o tym wszystkim będziemy informować na żywo na antenie Radia Plus. Zachęcamy także również do tego, żeby wejść na w w w kropka legnica kropka f m, bo można nas podejrzeć.